Raz i dwa, wciskam sobie, co? Ha? Dobre na ból głowy. Hej, dokąd biegniesz? <laughs> Buda dla psa? Skąd to się wzięło? Kolego, gdzie jesteś? Wow! Elza, gdzie jesteś? O, pop it. To jest to, czego mi trzeba. O, to jest takie relaksujące. Co? Co tu się dzieje? Witamy wszystkich na mistrzostwach tortowych. Hej! Mam nadzieję, że będziemy dziś jeść do woli. <laughs> Czy ty nie jesteś na diecie? Tak, do dzisiaj. <laughs> Ulala! Hej! Hihi. Co tam u was? Piu, piu, piu! Da, da, da! <laughs> Zaczynajmy! Wow, wow, piu, piu, piu! Ua, u, tak, u, ha, ha, ha! Wow, cza, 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 wow! Mąka, uuu! Co? Voila! O, wow! Ona jest mistrzem kuchni. Ha?
Wow!
Uuu, niesamowite, prawdziwy talent.
Ha? O, tak, masz rację. <laughs> Jej, tak, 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 tak.
O, wow! Co mogę z tego zrobić? Co by było, gdyby... Aha, tak, tak. Dlaczego? Dlaczego? Ha? Uf, ha, tak. Brum! O, co? O, a. <laughs> I... Jej!
O, Tak!
Co?
Wow!
100 punktów! Łza mi się w oku kręci, jak cudownie!
Zachwycające, brawo! <laughs> Tak! Tak!
Jak?
Jej!
Ja też chcę, daj mi to! Ha? Co? O, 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 o! Co? <laughs> O, o, o. Nienawidzę popitów.
Hej!
Elza, hej! Co słychać, hej?
Wyjmijcie zeszyty, będziecie pisać o swoim ulubionym sporcie.
Aha, okej, okej. Nie mam laptopa. Tutaj. Okej. Racja. Aha, klik, klik, klik. Papier i długopis.
Tak.
O? To nie jest miejsce dla biednych ludzi. <laughs> Precz! <laughs> Pa! Mhm. La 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 la. Aha. O. Wiem, co z tym zrobię. Ha. Ha. Ha? O. Wow, co? Niemożliwe. Wow. Mhm. Pyk, pyk, pyk. Tak, tak. Oto mój MacBook. O tak, prawie zapomniałam. Chrupiące. Haps. Aha. Wow. To już wszystko. Co? Wow. O. Tak. Tak. Aha. Tada! Hi, hi, hi. Stop! Nie masz maseczki, nie ma wstępu. Nie mam maseczki. Co mam teraz zrobić? Tak, już wiem. Hello! Co za wspaniała kobieta! A. <laughs> Jak fajnie, to moja ulubiona zabawka. Wchodź! Dziękuję. Aha. Wow.
O, wow!
<laughs> Ten pop it jest najlepszy.
Wow!
Pamiętajcie, że to moje.
Wow! O!
<laughs> Pyk, pyk, pyk.
O, wow! O!
Pyk, pyk, pyk. To takie miłe, że zawsze jesteś ze mną. Jak mogłabym przetrwać szkołę bez ciebie? Mua! Pyk, pyk, pop it pop. Upsi. <laughs> Dziewczyny, muszę wam coś powiedzieć.
Ha? O co tu chodzi?
Te kolory takie modne, no wiecie. Ha? Co?
Ha? Co w tym takiego specjalnego?
Mówię wam, to jest zabójcze. Nie zwracaj na nie uwagi.
<laughs> Wiem.
Wciąż jesteś moim numerem 1. A. O nie! Zostań ze mną! Jesteś taki młody! Co zrobić? A co jeżeli? Jeżeli tak! Aha, tak, właśnie tak.
Wy dziewczyny.
A, o! A! Aha! Tak, tak.
Wow!
<laughs>
Hihihi.
A, woda! Uuu, a! Mhm. Tak, tak. Aha. Wow, udało się! Takie soczyste. Hihihihi. <laughs> O, wow! Takie soczyste!
O, widzicie, super.
Niesamowite. Widzicie to, dziewczyny? Pobawmy się. Hej, a co ze mną? Mój pop it jest najlepszy.
Mogę spróbować?
O! Wow! Hmm? Nareszcie zrobię to! Na, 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 na. Oto jestem. Witam. Hej. Okej, tak, to jest dokładnie to, czego potrzebuję. Cóż, nie będzie łatwo, ale damy sobie radę. Jestem taka podekscytowana. Tak. <laughs> To mi się przyda. No to zaczynamy. Szczotka. Lakier do włosów. Niech twoje marzenia się spełnią. Gotowe, moje arcydzieło. W stylu pop it! Niesamowite! To jest dokładnie to, czego chciałam. Dziękuję! Wow!
Aha!
Jej! O, super! Wow, to wygląda doskonale. Wow, tak! <laughs> A to co? Uff, udało się. Wielkie dzięki za oglądanie! Teraz zobaczcie nasze śmieszne wpadki. Uwielbiamy nakręcać dla was nowe odcinki, dlatego pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, aby być na bieżąco. Okej, to już wszystko na dziś. Do zobaczenia! Pa!